Witam serdecznie, moim gościem Adam Grzegorzek.
Witam.
Budolex. Adam, 1-1 z Baspalem. Pytam ponownie ciebie, tak jak kolegę z Baspalu. Wynik sprawiedliwy?
Nie zgodzę się tutaj z przedmówcą. Myślę, że oni bardziej zasłużyli na zwycięstwo.
O, w drugą stronę.
Niestety my zagraliśmy dzisiaj bardzo ospale. Te nasze zapędy ofensywne były bardzo powolne. Niestety nie potrafiliśmy skonstruować żadnej składnej akcji. Udało się strzelić jedną bramkę po długim podaniu tak naprawdę, więc no dzisiaj nie szło nam ofensywnie. W defensywie wyglądało to trochę lepiej. Nie udało się niestety zagrać na zero z tyłu, stąd tylko jeden punkt.
No powiem ci szczerze, bardzo miło mnie zaskoczyłeś, bo zawsze się dobrze ocenia rywali, siebie, a tu tak konstruktywnie oceniłeś, że powinni wygrać?
Myślę, że tak, że to by było najbardziej sprawiedliwie.
Gdyby wykorzystali?
Tak, mieli dużo sytuacji, na szczęście Marcin dzisiaj jako jedyny stanął na wysokości zadania.
Co się bierze na taką, powiedzmy, twoją odpowiedź, bo ona jest taka dość mocno, nie krytyczna, ale konstruktywnie zbudowana oczywiście. Nie chcesz za bardzo słodzić w realiach, kiedy są inne, tak?
No tak, zresztą nasza pozycja w tabeli pokazuje, że nie układa nam się ta gra, bardzo powoli się rozpędzamy i mam nadzieję, że rozpędzimy się przed tym, zanim obudzimy się w strefie spadkowej.
Budolex, jak sama nazwa mówi, po raz pierwszy w naszej lidze, po raz pierwszy niektóre osoby budujecie ten skład. Może tu jest ten powód waszej troszkę takiej nierównej formy, bo ten skład tak naprawdę też został zmieniony po hali, kiedy jeszcze byliście Knizem.
Tak, na pewno ma to jakiś wpływ, też wiadomo, każdy ma swoje obowiązki, ciężko jest zebrać się na jakieś gierki w tygodniu poza tutaj ligą, więc to zgranie na pewno przyjdzie z czasem, tylko tak jak mówię, no musimy obronić tą drugą ligę, oczywiście ambicje są na awans, ale zobaczymy, co wyjdzie w praniu.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.